Na budzący się dzień. Chcę spotkać w tym dniu.
Hej, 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 ludzie, tu Jacurex. Nadszedł ten czas, tak jest. Chyba z, pierwszy z kamieni milowych, których ugryźliśmy tą grę. Tak. Koniec kokard i koniec wszystkich artefaktów. Ostatni artefakt, jeden ze wszystkich. Oczywiście są inne. Jakieś z misji, jakieś artefakty z misji, jakieś z tego. Tu. Tu mam dziesięć skrzyń zdobytych. Nie wiem jak, jak ja, ja żebym to robił, ale zdobyłem dziesięć skrzyń. Nigdzie nie są nagrane. Palais de Justice de Ile da Cité nie ma. Skrzyń nie ma. Gdzieś się zebrały. W innym filmiku nie ma żadnego filmiku. No cóż, będzie i tak. Gra, jak widzicie z mojego gameplaya, szczelność mojego gameplaya jest tak dziurawa, że tu jest niezebrana skrzynia, tu jest zebrana, a nie nagrana, tu jest zebrana, a nie nagrana, nagrana, ale nie zebrana, niemożliwa do nagrania, bo jest pod misją. <clears throat> No. No to zbieramy trzy kokardy i jeden artefakt. Proszę bardzo. No. Szybka podróż. Może wcześniej zebrałem przelotem. A jeszcze skrzynię i kokardy z, z yy, Wersalu. O, kolejny kurna szczelność. Wersal jeszcze jest. Jeszcze z Martwi Królowie są. Jeszcze są znajdźki, więc to nie jest wszystko. Zebrać wszystko z... No co? Nie złość się, nie złość się, nie złość się. Daj mi odejść. Dobra. Co my tu mamy? Idą na moście kokardkę. Nie chce mi się Fortnite'a aktualizować, bo jest osiemdziesiąt giga.
Nie wiem, co oni tam da-, dają, chyba nową mapę, nową wszystko. Ale jak jest nowy sezon, to ludzie chętnie oglądają moje poczynania. Nie wiem dlaczego. To jest boom na moje filmy. Krótkotrwały, ale jest. Boom na tą grę się przekłada. I co, kupiłem wszystko? Mi coś powiesz, że nie, nie kupiłem. I drożdże masz? Wziąłeś? <laughs> Haha, gdzie są? Takie kwadrat, taki sześcianik. Kosteczka taka. Większa. Dobra, dwie. Jeszcze dwie kokardy. Teraz sprawdzę, czy można do Wersalu się dostać przez misję. Wiem, że ludzie przechodzą sobie powoli. Ja trochę za, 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 za szybko. Potem będą misyjki zagadki Nostradamusa. Chcę tą zbroję zdobyć. I robić misje główne wszystkim z pakietem każdym. Co to jest? Oho. On voit, on toi. Uparcie i skrycie. Kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę. Kocham cię życie, kocham cię nad życie. A, co jest? O, widzicie? Nie może zejść. <laughs> Zbierze, się zbierze. No i tutaj jest artefakt. Gdzie, jak ja mam go zdobyć? To nie zabić pewnie tu pół tuzina ludzi. No tu jest. <laughs> Tylko nie można się do niego dorwa-, dobrać. <laughs> No, Arnold. Arnold Boczek, dawaj. Naprawdę mi się nie chce pikać. Widzicie, co on robi? No jak małpa w zono.
I artefakt trzy z tej dzielnicy. Jaki bonus będziemy mieć? Nagroda. Ale jaka nagroda? Jejcie, no. W innych asasynach to było. Masz zbroję, masz pelerynę auditore albo coś takiego. Ale nie, <laughs> nie tu. To nie mogą tak zrobić. Gdzie tam? Zrobić coś dla graczy? Gdzie? Jakby to było płatne, to by zrobili... A, płatne jest. To jest płatne, to jest płatne. Możesz sobie zobaczyć. Kotek, co? Wkurzony jak zwykle. No, popatrz na mnie, popatrz na mnie, no. Popatrz na mnie. No, pomiał trochę. A. Tylko śpi. Co ty robisz w nocy, że tyle śpisz? Hmm. Tak, jeszcze kokarda i wszystko zrobione. Zrobię na TikToka, to więc sorry. Ja będę na nawigował TikTokiem. Tylko ostatnio. Może z Wersalu zrobić wszystko? Tak oto wygląda cała mapa bez skrzyń. Tak. Bez skrzyń. Są jeszcze mi misje. Ale to już jest nie tak obszerne i tak bezczelnie poupychane gdzie, gdziekolwiek. No. Misje, interesujące miejsca. Teraz widać, że poziom trudności wybrane.
Widzicie? Żadnych skrzyneczek. Jedna no. Udała się jedna i dwie skrzynie są. Nie do zdobycia przez... I kokarda. Jed-, dwie skrzynie i jedna kokarda. dziesięć minut. Dzięki wszystkim. Jeśli ktoś dotrwał do tego miejsca, to naprawdę lubi Unity, albo lubi mój gameplay, albo... <laughs> Albo, albo. E, wskaźnik dostępu. Wersal. Za kratami. Będę w Wersalu, czy nie? Czy też jest zablokowane? Czy powinienem to zrobić, jak, jak przechodziłem grę?
Arno, courage. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
That's forever.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks. And Arno, no exploring, hmm?
Yes, Father.
No. A on się wygina na tym fotelu tak nie, niezdrowo. No to jest poza tym. <laughs> Dobre.
This way.
Cela ne cessera-t-il donc jamais?
Must pig!
Garde, attrapez-les!
Don't even think about moving.
Quickly, quickly.
Tylko ona śmiesznie się porusza w tej sukience. Tak nienaturalnie.
Bet you can't steal one.
Thief! Put that back!
Do you know what the penalty is for stealing? The hell? What happened?
Damn it! The hell's going on?
<laughs> Konflikt, bo jabłko zaukradłem. No cud, normalny cud. <laughs>
Hurry, through here. Did you see their faces when we stole those apples?
<laughs> I'm Arno.
Elise.
I'm here with my father.
So am I. He has important business with the king.
What should we do now?
Shh. Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
It was my fault. I'm the one who took the apple.
Let's see where they're going.
Nie mogą powiedzieć za Elizę idź. Przecież się już przed...
Father?
Jak się... Jak się przewijało te badziewne scenki. Eee, pominąć przyczynę je. O, come on.